Siemano majstry, kurwa, następna część trylogii pod tytułem, kurwa, Simson Schwalbe. Ja pierdolę. Nie. Dobra, biorę się za montaż tłumika. Nie wiem, wy wiecie w ogóle, jak to wygląda, czy nie wiecie? Zobaczcie sami. Wygląda to tak mianowicie. Zapłonu nie mam, zapłon robi się. Tu wszystko koło do naciągnięcia. Biegi wchodzą, biegi wchodzą. Yy, powiem tak, że na wiertarkę ja to robiłem i powiedzmy powinno być wszystko ok. Dzia- na wiertarkę działa, czuć fajnie przełożenia, czuć wszystko elegancko. Tak to wygląda wszystko. Dobra, ja biorę się za montaż tego kurwa y, tuningowego wydechu Z T Tuning czy coś takiego, szmeges, dobra. Montuję sobie kolanko, uszczeleczka miedziana. Nie wiem, czy od tego się powinno to montować. Od tego to się powinno zacząć montować. Nie wiem, wam powiem. Powiem wam, że nie wiem. Ja już montowałem ten wydech. A, kurwa, nie obejmę, muszę iść do domu po obejmę. Mam jedną obejmę w, w biurze. Wydeszek. Ciekawe, gdzie jest kurwa obejma. Dobra, on jest cały ujebany, ale to nic. Dobra, idę po obejmę. Przyjdę zaraz. Dobra, jestem już z powrotem, nie mogłem kurwa znaleźć. Ale wam powiem, że coraz mniej mi się chce z tym walczyć. Tak między nami. Żona niezadowolona, bo cały czas kurwa siedzę w piwnicy. Jak nie w piwnicy, to w garażu. Idziemy do mamy. Na wolne to kurwa w garażu. I tak w koło Macieju. Oczywiście kurwa śruby jak zwykle nie przygotowałem. Dobra, włączyłem sobie to światełeczko. Aj, zapierdolę. Obejmę. Bo tu gdzieś miałem, wiecie co miałem? Zajebałem. Wiecie jak to jest. Nie wiedziałem jak to zrobić. No i zajebałem, no. Ja nie wiem jak to teraz ma być. To? To nie bardzo. Taka krótka śruba.
Jakby to miało być. Nie za bardzo wiem, pany. Ja tu nieprzygotowany. W ogóle nic. Ale to chyba standard u mnie w filmikach jeszcze. Ja tam się zbytnio kurwa nie przygotowuję. To jest czysta technika, pany. To jest czysta technika. Ty, no ale jakąś podkładkę jeszcze trzeba na to dodać, nie? Ja to tak kurwa przyjąłem bez podkładki, bez niczego. Dali ci w zestawie, a ty... Ja bym to dał tak. To tu. I tak to wygląda. Tutaj ustawia się y, długość rezonansu. Ja, jak dobrze pamiętam, mam na najdłuższy, na wysokie obroty mam y, ustawiony. Ja sobie go jeszcze przepoleruję. Tu wszystko działa tak jak powinno. Nic nie obciera. Zaraz dokręcę kolanko, bo ono powinno być dokręcone mocniej. Zobaczymy co jak. No majsterki. Wydeszek skończony, przepolerowany. Pięknie się błyszczy, parę rysek już na nim jest. Jest nowy, no ale na chwilę leżał u mnie na półce. Ja na nim jeździłem już trochę. Na starym, na niewyremontowanym silniku. I, i troszkę się porysował. Dobra. Sprzątam i spierdzielam, bo dzisiaj normalnie jakaś masakra. Dobra, dzięki za oglądnięcie, do zobaczenia, trzymajcie się, hej.